I konie ruszyły. Tojad tam najlepiej złapał start, stawka jest zgrupowana. Z tyłu galopują tylko Miss Fram oraz z tyłu jest Baruni. Tymczasem tutaj do przodu poszedł Korado. tysiąc sześćset metrów do celownika. Na drugim miejscu galopuje Księżna Wiatru. To jest czołówka, tam także Grajka. Na czwartej pozycji blisko Angol Spirit. Tam jest Tojad, jest tam także Bawaria. Stawka jest dość mocno zgrupowana. Ostatnia w tej chwili jest Neria, blisko niej z tyłu również Baruni. Teraz Grajka poszła, tysiąc dwieście metrów przed celownikiem. Księżna Wiatru jest tam blisko, jest tam także blisko Korado, to są trzy pierwsze konie. Dalej grupa, tam są przynajmniej ze cztery konie, Angol Spirit większym kołem, przy wewnętrznej Miss Fram, w środku tam są Tojad z Bawarią. Weszły już w zakręt, na razie ostatnia tam jest Baruni, z tyłu także Miss Fram, tam jest także z tyłu Neria. A cały czas teraz Korado poszedł mocno. Korado, on jest pierwszy, blisko niego galopuje Księżna Wiatru, także Angol Spirit w czołówce, także Tojad. Grajka nieco zaczyna słabnąć, na razie z tyłu Miss Fram. Na prostą wyprowadzi jednak Korado, mocno jechany Korado. Grajka tam ładnie ścięła zakręt, tam również Księżna Wiatru. Polem rozpoczyna finisz Angol Spirit. I tak, oj, tutaj kilka koni jest w walce, bo tutaj dobrze finiszuje również Bawaria. Bawaria, polem Neria, jeszcze walczy Baruni, kilka koni w walce. Na razie Baruni i Neria tutaj dobrze polem. Baruni, Baruni, jeszcze pięćdziesiąt metrów do celownika. Ona ma w tej chwili zdecydowaną przewagę i wygrywa, wygrywa ten wyścig Baruni. Druga jest Bawaria, blisko niej także Neria.